O Ewie Pajor coraz głośniej w hiszpańskich mediach. I to nie tylko przy okazji kolejnych meczów F C Barcelony oraz znakomitych statystyk strzeleckich reprezentantki Polski. Tym razem kataloński dziennik Sport poświęcił napastniczce obszerny wywiad, który szybko odbił się szerokim echem w Hiszpanii. Jedna z odpowiedzi Pajor okazała się szczególnie zaskakująca i wyraźnie wykraczała poza typowo piłkarskie tematy. Transfer Ewy Pajor z V F L Wolfsburg do F C Barcelony otworzył przed nią zupełnie nowy rozdział w karierze. Polka niemal od pierwszych występów stała się jedną z kluczowych postaci zespołu Blaugrany, regularnie pojawiając się w wyjściowym składzie i zbierając bezcenne doświadczenie w jednym z najlepszych klubów świata. Wysoka forma, gole i konsekwentna gra sprawiają, że Pajor jest doceniana nie tylko przez kibiców, ale i przez hiszpańskie media. Kataloński Sport przed publikacją pełnej rozmowy zamieścił zapowiedź w formie dziesięciu krótkich pytań i odpowiedzi. Już na tym etapie fani mogli lepiej poznać kapitan reprezentacji Polski, jej codzienne nawyki, zainteresowania oraz sposób myślenia. Jedno z pytań, z pozoru lekkie i niezobowiązujące, dotyczyło tego, z którą koleżanką z drużyny Ewa Pajor chciałaby zamienić się na jeden dzień. Odpowiedź Polki była dla wielu sporym zaskoczeniem. Myślę, że z Irene, bo ona ma malutkie dziecko i wtedy mogłabym poczuć, jak to jest być mamą, powiedziała z uśmiechem Pajor, mając na myśli Irenę Paredes. Wypowiedź natychmiast została podchwycona przez media, ponieważ rzadko kiedy piłkarki na tak wysokim poziomie otwarcie poruszają wątki związane z macierzyństwem w trakcie trwania kariery. Na razie jednak wszystko wskazuje na to, że Ewa Pajor w pełni koncentruje się na futbolu. Sama podkreśla, że bardzo dobrze czuje się w Barcelonie i korzysta z życia w słonecznej Katalonii. Wolne chwile najchętniej spędza na plaży w Castelldefels, gdzie może na moment oderwać się od intensywnego rytmu treningów i meczów. Poza tym chętnie sięga po książki i ogląda piłkę nożną. Jak przyznaje, regularnie śledzi spotkania męskiej drużyny F C Barcelony, a szczególną uwagę zwraca na występy Roberta Lewandowskiego. Wspólna obecność dwóch polskich gwiazd w jednym klubie budzi duże zainteresowanie zarówno w kraju, jak i w Hiszpanii. Przed Ewą Pajor i jej koleżankami kolejny ważny sprawdzian. Już w środę piłkarki F C Barcelony zagrają o następne trofeum – Superpuchar Hiszpanii. W półfinale zmierzą się z Atletikiem, natomiast w drugim meczu Real Madryt zagra z Atletico. Dla Pajor będzie to kolejna okazja, by potwierdzić swoją rosnącą pozycję w zespole i dorzucić do kolekcji następne klubowe sukcesy.